Z Ewangelii według świętego Mateusza. A jeśli nawet Kościoła nie posłucha, niech będzie dla ciebie jak poganin i celnik. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj was zapraszam na takie rozważanie, które Jezus czyni, a które odwraca nasze myślenie zupełnie. Zapraszam. Kochani, Jezus w tej Ewangelii mówi nam, w jak konkretny sposób mamy komunikować innym ich błędy. Mówi, najpierw pójdź w cztery oczy, powiedz, co ci się nie podoba. Jeśli nie usłucha, jeśli nie zmieni swojego zachowania, w sensie jeśli będzie dalej grzeszył, bo tu chodzi bardzo wyraźnie o grzech, tu chodzi o zranienia, tu chodzi o coś, co niszczy. Jeśli tego nie posłucha, nie zmieni swojego zachowania, to weź kogoś i pójdź i tak, żeby jeszcze przy świadku to uczynić. Jeśli znowu nie posłucha, to powiedz Kościołowi. A jeśli Kościoła nie posłucha, to jest właśnie to, co dzisiaj usłyszeliśmy, to niech ci będzie jak poganin i celnik. Czyli jak? I tu jest właśnie to, co odwraca dzisiaj Jezus nasze myślenie. Jak Jezus traktował pogan i celników? Szedł do nich z miłością, szedł do nich z Ewangelią. Zupełnie odwraca nasze myślenie, bo my byśmy chcieli, że a jak już Kościoła nie posłucha, to najlepiej to idź i zostaw go samego. Nie, Jezus mówi, wtedy masz go jeszcze bardziej kochać. Wtedy właśnie masz mu głosić Ewangelię, dobrą nowinę o Bogu. Bo być może on się tak zachowuje nie z siebie samego, ale dlatego, że jest poraniony, że jest odrzucony, że nie umie inaczej, że nikt go nie nauczył, co znaczy być kochanym przez Pana Boga. Idź i mu to powiedz. Komunikuj mu nieustannie, że Bóg kocha go i to uzdrawia. Zatem niech nasi przeciwnicy będą jak nam, jak poganie i celnicy. Traktujmy ich z ogromną miłością. Błogosławię Wam, kochani, z serca. Trzymajcie się dzielnie. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.